Kolejnym spotkaniu. Dzisiaj kolejny gość specjalny, Rafał Koszyk, racjonalny psycholog, który może nam pomoże w te trudne dni, jak zachowywać się, jak żyć w tym zmieniającym się świecie. Serdecznie Państwa zapraszam. Dzień dobry, Rafale. Pozwolisz, że będę zwracał się do Ciebie per Ty. Obserwuję Twój blog, bardzo aktywny blog, Twoją stronę, Twojego fanpage'a, bardzo aktywna. Widzę, sporo się tam dzieje, a zaprosiłem Cię do tego dzisiejszego spotkania, aby z Tobą porozmawiać na temat otaczającej nas rzeczywistości. No nie będziemy ukrywać, że już troszeczkę czasu jesteśmy, prawda, w tym okresie, kiedy znajdujemy się pozamykani w domach. Ja wczoraj rozmawiałem akurat ze swoim małym chrześniakiem, który już bardzo ciężko przeżywa zamknięcie w domu i powiem szczerze, że rodzicom brakuje zajęcia dla niego. Pewnie wszyscy mamy pewnego rodzaju z tym problemy. Ja nie będę ukrywał, że radzę sobie jakoś, ale to jest tak jakby pewnego rodzaju okręt ścigacz przywiązać na redzie i kazać mu cumować i trzymać się blisko portu. Jak żyć? Chciałbym, żebyś nam podrzucił parę pomysłów, ty jako osoba specjalizująca się w tego rodzaju poradach, osoba, która może nam coś powiedzieć na temat rezyliencji, dostosowywania się do zmieniających się, prawda, okoliczności. Jak możemy my, zwykli ludzie, przystosować się do tej sytuacji? Co prawda mówi się, że niedługo będziemy się w cudzysłowie odmrażać. Pójdziemy, dzieci pójdą do przedszkola, do żłobka, ale wiadomo, że jest związane to z różnego rodzaju ograniczeniami. Jak ty jako specjalista byś mógł nam coś poradzić, jak żyć, jak padło kiedyś słynne pytanie.
Dobry wieczór przede wszystkim wszystkim. Bardzo się cieszę, że pan profesor tak aktywnie śledzi moją stronę. Bardzo za to dziękuję. No tak, sytuacja, w jakiej się aktualnie znajdujemy, jest bez precedensu, tak? Nigdy wcześniej w historii naszego społeczeństwa, rozumianego dzisiaj społeczeństwa, tak? Czyli na przestrzeni powiedzmy tych ostatnich 100 lat, kiedy nasze społeczeństwo bardzo się rozwinęło, nie było sytuacji takiej, że jesteśmy pozamykani w domach. Jesteśmy zamknięci w domach dla swojego dobra. Wspomniał pan profesor o rezyliencji, tak?
Czym to w ogóle jest? Rezyliencja ma kilka definicji, jak to u psychologii bywa, tak, że nie ma jednej dobrej, to nie jest matematyka, tylko wiele, wiele składowych jest logicznych, jest takich, z którymi można się zgodzić. Tak? Ja trzymam się zasady, że rezyliencja jest pewną siłą w nas, czy też zespołem cech wrodzonych, jak i nabytych, które działają na zasadzie tarczy, tak? Takiej, tak jak teraz mamy tarczę antykryzysową, tak? <laughs> To rezyliencja jest taką naszą tarczą, która ma nas chronić i pomagać przejść przez trudne elementy, trudne wydarzenia, czy też kryzysy, jakie spotykają nas w naszym życiu. Przez słowo kryzys rozumiem kryzys psychologiczny, czyli taki stan, w którym homeostaza psychologiczna człowieka jest zaburzona przez pewne wydarzenia, czy przez pewne problemy i ten kryzys musi zostać zwalczony, bo kryzys psychologii wpływa na rozwój człowieka. Więc jeżeli spotykamy na swojej drodze kryzys, posiadając już tą tarczę, tak, zwaną rezyliencją, to jest nam łatwiej przechodzić czy przez te kryzysy, czy przez te problemy. To jest związane bezpośrednio i z pewnością siebie, jaką posiadamy, i z determinacją do pokonywania kryzysów, czy też chociażby z poczuciem własnej wartości. Dlatego na początku powiedziałem, że jest to zbiór cech, jakie posiadamy i także związane jest to z odwagą do stanięcia oko w oko ze swoimi problemami, ze swoimi demonami, tak, czy z problemem, jaki mamy, kryzysem, żeby go rozwiązać. A rezyliencja ma za zadanie pomóc nam w tym, tak jak sito, pokazać nam, że tak naprawdę w tym momencie nie myślimy racjonalnie, że czasami zbytnio przejmujemy się pewnymi rzeczami, zbyt bierzemy do siebie, a właśnie to pomaga nam sprawić, że przeciwności losu łatwiej jest nam pokonywać.
Ponad 9 tysięcy obserwujących Twojego fanpage'a, czyli można by powiedzieć z naszego punktu widzenia rzesza wielbicieli i wielbicielek, którzy słuchają, obserwują Ciebie, czyli rozumiem też wpływasz na kształtowanie ich postaw. Ja powiem szczerze, że siedząc w domu też troszeczkę więcej czasu poświęcam na komunikację online, stąd też między innymi Facebook, fanpage, prawda? Jest to pewnego rodzaju wyjście naprzeciw rzeczywistości i odreagowywanie sytuacji kryzysowej. Co prawda są pewnego rodzaju przeszkody techniczne, tak jak w zeszłym tygodniu miałem awarię internetu, ale nie będę robił antylokowania produktu w tym momencie i wymieniał operatora. Ale siłą rzeczy mamy pewnego rodzaju problemy, bo tak, jeżeli wcześniej aktywnie jeździłbym na rowerze normalnym, śmigając wokół Lublina, prawda, tak teraz to czynię na rowerze stacjonarnym, powiem szczerze, w domu. Jak obserwuję znajomych z grupy UMC Zbiega, każdy odreagowuje tę sytuację w jakiś dla siebie charakterystyczny sposób. Widzę pewnego rodzaju właśnie szukanie wyjścia z tejże sytuacji. A jak ty sobie radzisz? Bo ja z tego, co pamiętam, jesteś osobą też bardzo, bardzo aktywną, nawet bardziej niż ja, niż moi znajomi, a jednak też musisz się odnaleźć w tej rzeczywistości.
Tak, na wstępie wypowiedzi pan profesor wspomniał o problemach z internetem. Ja miałem przedwczoraj, też nie będę robił antyreklamy, też tam troszeczkę śmiechowo to opisałem u siebie. No tak, to dobrze pan profesor wspomniał. Ile osób, tyle sposobów. Wszystko jest zależne od naszej kreatywności i tego, w jaki sposób chcemy i czy chcemy, tak? Czy wolimy siąść i narzekać, że jak jest mi źle, że ludzie, którzy nigdy nie chodzili do lasu, nagle sobie pomyśleli, a poszedłbym do lasu, ale już jest zamknięty. Chociaż no już tak wiadomo otworzyli. Jeżeli ktoś chce, to znajdzie sposób. Jeżeli ktoś nie chce, to zawsze znajdzie wymówkę. Ja wychodzę z takiego założenia. W ostatnim czasie dość dużo osób pisało do mnie wiadomości prywatne na moim fanpage'u, właśnie jak sobie poradzić z tą sytuacją. Właśnie dobrym przykładem są tutaj sportowcy, którzy od praktycznie miesiąca są pozbawieni możliwości treningu. Na szczęście od 4 maja się to zmieni, gdyż niektóre te obiekty na świeżym powietrzu zostaną pootwierane. Ale ja bym to troszeczkę też porównał do takiego superbohatera siedzącego w domu. Że czasami też możemy siąść, wyciszyć się. Nie mówię tutaj o sportowcach zawodowych, bo to już jest przekichane, tak? Ludzie, którzy na szczęście Igrzyska Olimpijskie zostały odwołane, więc troszeczkę jest luźniej. Ale to jest taki superbohater na przymusowym L4, który no, nie ma wyjścia, nie ma co robić, nie ma złoczyńców, więc ma troszeczkę czasu dla siebie i dla swoich bliskich. Ja też wychodzę z założenia i też sugerowałem to ludziom, z którymi rozmawiałem w wiadomościach prywatnych, że to jest czas, który został nam dany troszeczkę i trzeba też to troszeczkę w ten sposób traktować, bo przypomnijmy sobie, jakie były nasze narzekania jeszcze w lutym.
Nie mam czasu, jestem zapracowany, nie mam czasu dla rodziny, za mało czasu spędzam z tymi, może bym zadzwonił, porozmawiał, ale nie mam kiedy. Dostaliśmy ten czas, czy go wykorzystamy, czy go wykorzystaliśmy, to już zależy od tego, czy znaleźliśmy kolejne wymówki, typu mam za dużo czasu, nie mam co z nim zrobić, tak? A inna osoba postawia na samorozwój, czy czyta zaległe książki, których nie przeczytała, bo nie miała kiedy, czy chociażby za pomocą tak wideorozmów łączy się ze znajomymi, z którymi nie miała przysłowiowo czasu wcześniej rozmawiać. Mówię przysłowiowo, bo ja zawsze wychodzę z założenia, że każda osoba ma 24 godziny w ciągu dnia, jak go wykorzysta, to już zależy tylko od niej. Kwestia poukładania wszystkiego sobie. Nawet mówimy w dobie przed tym kryzysem. Jak ja sobie radzę osobiście? No jak widać, poszedłem za modą, pozyskałem fryzurę na tak zwanego koronawirusa. Jest bardzo modna w ostatnim czasie. Poza tym próbuję się samodoskonalić. Dużo czytam w ostatnim czasie to takich materiałów naukowych, czy też próbuję się jakoś doszkalać. Nie ukrywam też, że troszeczkę <laughs> zacząłem więcej czasu poświęcać na po prostu relaks, bo też mi go w pewnym momencie zaczęło brakować. Dla mnie relaksem są też platformy serialowe, nie będę lokował produktu, czy też gra po prostu na konsoli, a czasami zdarza się, że biorę leżaczek, już teraz jest taka pogoda, że biorę leżaczek, wychodzę na balkon i posiedzę sobie troszeczkę odpocząć. To też wpływa bezpośrednio na mnie, na moją głowę. Dałem sobie czas na to, żeby odpocząć. Przede wszystkim w głowie poukładać sobie wiele rzeczy, bo mam więcej czasu na to. Mam możliwość, tak, żeby porozmawiać z ludźmi, z którymi dawno nie rozmawiałem. I mówię, jak ktoś chce, znajdzie sposób na to, żeby, już nie mówię o zagospodarowaniu tego wolnego, co spróbowaniu, czy nawet nie spróbowaniu, a odnalezieniu w sobie tej potrzeby wejrzenia w głąb siebie. O to chodzi, żeby zastanowić się nad tym, dokąd biegłem przez ten czas przed epidemią i co ta epidemia może pozytywnego mi dać na przyszłość. Jakie wnioski wyciągnę z tego, że byłem, powiedzmy w cudzysłowie, zamknięty w domu, tak? Bo ja wychodzę z takiego założenia, że ta sytuacja, no niewątpliwie to jest coś nowego, to się nigdy wcześniej nie zdarzyło, żaden psycholog, żaden socjolog nie wie, jak do tego podejść, bo to pokazuje w pewnym sensie, że człowiek jakby nie gonił, nie blokował swoich wewnętrznych potrzeb, to jak się zatrzyma, to zrozumie, że Potrzeby bliskości czy potrzeby kontaktu są potrzebami jednymi z priorytetowych. A jeżeli zaczyna tego brakować, chociażby poprzez bezpośredni kontakt, to wtedy zaczynają się prawdziwe problemy.
Wspomniałeś o tym, że to jest tak jak superbohater znajdujący się w domu, tak, zmieniający troszeczkę swój styl funkcjonowania. To ja powiem szczerze, że od razu mi się przypomniała jedna z ulubionych bajek mojego syna i Niemamocni, gdzie superbohater jest zaprzęgnięty, prawda, do życia zwykłego, ale niestety męczy się niesamowicie.
Dokładnie.
Z drugiej strony powiedziałeś, że to jest czas na naprawienie relacji i tu się zgadzam, bo powiem szczerze, że dawno tyle z żoną nie rozmawiałem, co teraz, ale teraz zażartuję. Ta sytuacja też wykreowała pewnego rodzaju twórczość w internecie, nie? Mamy różnego rodzaju filmiki, kiedy żona mówi, jak jest świetnie, super, mąż w tle gdzieś pokazuje jakieś karteczki z hasłami ratunku i tak dalej. Mamy różnego rodzaju memy, które pokazują, jak potrafimy się odnajdywać w nowej rzeczywistości. No i taki obrazek, który mi się bardzo podobał, kiedy zwierzaki zaglądają do domu. Ludziska, żyjecie jeszcze? Bo się, prawda, nikt wtedy nie pokazywał na zewnątrz. My pokazujemy siłę często u siebie wewnątrz w takich właśnie sytuacjach. Masz rację, że na taką skalę czegoś takiego nie było, bo nawet jak była dawno temu katastrofa w Czernobylu, to przecież chodziliśmy sobie, nikt nie zamykał nas, prawda, w domach. A powiedz mi tylko jeszcze tak na koniec, czy rezyliencja dotyczy tylko nas, pojedynczych osób, czy też może instytucji, większych zgromadzeń?
Oczywiście, że nie tylko jednostek. Rezyliencja ogólnie zaczęła się dość niedawno pojawiać także w psychologii biznesu pod pojęciem czy akronimem, tak, angielskim VUCA.
Mhm.
To jest skrót od czterech angielskich słów oznaczających zmienność, niepewność, złożoność i niejednoznaczność. I te cztery cechy, czy te cztery słowa, tak, oznaczają wyzwania dzisiejszego środowiska, czy to dużych, czy mniejszych firm, czy jakichś społeczności, z którymi trzeba sobie radzić, ponieważ aby firma, no na przykładzie firmy, tak, mogła przetrwać, musi się dostosowywać, musi się zmieniać, musi reagować na to, co się dzieje w świecie. Nie może mieć jednego planu, trzymać się go przez dziesięciolecia, powiedzmy, i nic z tym nie robić, bo kto się nie rozwija, ten się cofa, tak?
Na przykładzie chociażby modeli biznesowych, czy też restrukturyzacji w firmach, czy nawet zmiana kierownictwa, tak? To już bezpośrednio wpływają te cztery czynniki, że ludzie na początku owszem, mogą być negatywnie nastawieni do takich rzeczy, mogą mieć jakieś obiekcje. Dlaczego? Bo to jest dla nich nowa sytuacja, czyli pojawia się co? Kryzys. Kryzys rozwojowy, bo jest coś nowego. Rezyliencja pomaga nam na to przejść, spojrzeć na to racjonalnie, spojrzeć na to trzeźwym okiem i uzmysłowić sobie, że często to, co myślimy o zmianach, jest tylko i wyłącznie wytworem naszej wyobraźni, naszym lękiem. Dlaczego lękiem? Lęk jest nieuzasadniony do końca. To jest po prostu reakcja obronna organizmu na nowe. Tak naprawdę w biznesie dość często spotykamy się z rezyliencją, ale pod innym pojęciem. Pod pojęciem wychodzenia na prostą. Czyli no, mamy dzisiejszą sytuację, gdzie wiemy, że dużo ludzi straci pracę, czy też jest w ciężkiej sytuacji zawodowej, ale jak dobrze wiemy, to nie będzie trwało wiecznie. Ludzie w końcu wyjdą na prostą. Jedni wyjdą szybciej, inni wyjdą wolniej. Wszystko zależy od tego, kto jest na jakim poziomie tego samodoskonalenia, tej pewności siebie, tego wszystkiego, co składa się na rezyliencję. Ciężko jest tak jednoznacznie tak powiedzieć, kto jak zareaguje, bo jeden po prostu zareaguje w taki sposób, że jego homeostaza zostanie w taki sposób zaburzona, mówimy o homeostazie psychologicznej, że dojdzie do chroniczności tego wszystkiego, czyli nawracających objawów lęku, braku pewności siebie i ten kryzys będzie trwał dość długo. U innego zostanie zauważony, zblokuje człowieka na pewien czas, tak? Ale już pewien poziom rezyliencji, tej pewności siebie spowoduje to, że znajdzie strategię wyjścia z danej sytuacji. A trzeci z kolei przyjmie to na klatę, okej, stało się, świat się do końca nie zawalił, mam bliskich, mam wszystko, wspólnie znajdziemy sposób na wyjście z danej sytuacji. To wszystko zależy tak naprawdę od człowieka i tego, na jakim poziomie ta rezyliencja u niego będzie występować.
Dziękuję Ci, Rafale, za to dzisiejsze spotkanie.
Proszę Państwa, to jest tak, że w sytuacjach kryzysowych pokazujemy naszą siłę. Wyjdźmy z tego wszystkiego wzmocnieni. Ja chciałem podziękować za spotkanie mojemu gościowi. Dziękuję Ci bardzo serdecznie. Ale też chciałem podziękować tym wszystkim, którzy, proszę Państwa, stoją na pierwszej linii frontu, w cudzysłowie powiem, walki z koronawirusem. Pamiętajmy o nich, o ratownikach medycznych, o lekarzach, nie odwracajmy się od nich, nie zachowujmy się tak, jak ostatnio do nas te informacje docierają. Ci ludzie dbają o nasze zdrowie. Pozdrawiam Państwa serdecznie i zapraszam jutro na ciekawostki historyczne. Mój sposób na odreagowywanie obecnej sytuacji. Dziękuję, dobranoc.